Witam serdecznie wszystkich miłośników książki, a szczególnie książek wydawanych przez wydawnictwo Astrum. W ostatnim czasie ukazała się na rynku polskim książka Miasto na Soli autorstwa Henryka Cypriana Konkola. Jest to pokłosie konkursu organizowanego przez wydawnictwo Astrum pod tytułem Moje miasto. Przy okazji zapraszamy wszystkich piszących, autorów, ludzi, którzy chcą się podzielić swoimi refleksjami, myślami, swoimi spostrzeżeniami o swoim mieście, ale w formie raczej beletrystycznej, i zapraszam do przesyłania tych własnych utworów do wydawnictwa Astrum. Adres znajdziecie na stronie wydawnictwa Astrum www.wydawnictwo-astrum.pl. Książka, o której tutaj mówię, Miasto na Soli, to książka o Inowrocławiu. Jest to nostalgiczna opowieść, w której autor, nasz Henryk Cyprian Konkol, po latach wraca do miejsc swojego dzieciństwa, odwiedza zakątki rodzinnego miasta. Takich książek oczywiście ukazało się, czy mam nadzieję, że będzie ukazywało się wiele, ale myślę też, że takich książek jest ciągle mało, dlatego że te miejsca naszego dzieciństwa z latami bardzo w nowoczesnym XXI wieku bardzo się zmieniają. Wyburzane są stare, zniszczone budynki, niektóre są oczywiście poddawane renowacji. Tym niemniej właśnie warto te miejsca ukochane, w których jest też nasza energia, część naszej osobowości, część naszego uczucia zostawiona. Zatem tutaj mamy tutaj Inowrocław. Inowrocław, autor właśnie pochodził z Inowrocławia, w tej chwili mieszka na stałe w Niemczech i wracając do lat dzieciństwa konfrontuje obecną rzeczywistość swojego miasta z własnymi wspomnieniami, z życiem w czasach PRL-u widzianym oczyma dziecka, a potem młodego człowieka szukającego drogi życiowej. Losy bohaterów chwilami wywołują uśmiech, czasami są tragiczne, jednak świadomość, że dotyczą one autentycznych postaci, zachęca do ich poznania i skłaniania do zadumy. Autor Henryk Cyprian Konkol urodził się w 1937 roku w Wejherowie, mieszkał w Gdyni, potem właśnie w Inowrocławiu.
I zdobył wiele nagród. Jest to książka bardzo profesjonalna, jest to książka napisana ze smakiem, pięknym językiem, wycyzelowana, dlatego że autor wydał już 37, 38 książek, posiada 130 tytułów w sumie publikacji swoich, jest laureatem 38 nagród i wyróżnień w różnych konkursach literackich. Zatem zapraszam, Moje Miasto, wydawnictwo Astrum, Wrocław. Dziękuję bardzo.